Dzień dobry. Nagrywam z lasu, gdzieś pomiędzy Mińskiem Mazowieckim a Wyszkowem. Jadę na warsztaty kiszonkowe do Różana. Jest to grupa zorganizowana przez MODR oddział Ostrołęka. I tak wiecie co, zastanawiam się, bo na tych warsztatach głównie biorą udział kobiety, kobiety z terenów wiejskich i zazwyczaj są to rolniczki, żony rolników, rolniczki, no albo po prostu kobiety, które mieszkają na wsi. I no siłą rzeczy, ja też jestem rolniczką, więc gdzieś tam w rozmowach kuluarowych poruszamy często tematy związane z obecną sytuacją rolnictwa naszego polskiego. No i tak dochodzimy do takich wniosków, <laughs> znaczy ja to już doszłam do tego dosyć dawno, ale tak jakby mam potwierdzenie no bezpośrednio od tych kobiet, czasami też mężczyzn, że no dosyć źle się dzieje w polskim rolnictwie i większość z rolników, którzy posiadają średnie i małe gospodarstwa, po prostu muszą dorabiać poza rolnictwem. A wiecie, jak to jest? Jak się łapie 10 stron za ogon, 10 srok za ogon, to tak naprawdę nic konkretnego z tego nie wynika. Człowiek się rozprasza na różne tematy i ani nie ma z tego konkretnych przychodów, ani też nie ma zadowolenia. No i właśnie między innymi też rozprawiamy pomiędzy kiszeniem, co można zrobić, <clears throat> żeby tą sytuację poprawić. Do jakichś wielkich wniosków nie doszliśmy, oprócz może takiego, że trzeba dawać produktom, tym, które wytwarzamy my jako rolnicy, jakąś dodatkową wartość. Czyli jak, no nie wiem, mamy krowy i sprzedajemy mleko, to zrobić jakąś przydomową serowarnię. Jak mamy, nie wiem, jabłka, to tłoczymy soki albo robimy cydr, albo jeszcze jakieś inne rzeczy. No chodzi po prostu o dodatkową wartość, którą niesie nasza produkcja. Ja wiem, że to się łatwo mówi, bo zrobienie tego RHD, czy no akurat zrobienie RHD nie jest takie bardzo skomplikowane, ale jednak wszystko wymaga administracji, a wiem, jak to jest, jak ktoś nie lubi administracji, bo ja jestem <laughs> taką osobą i często tych projektów mam milion w głowie, ale Właśnie hamuje, powstrzymuje mnie przed ich realizacją ta wszechpanosząca się biurokracja, która zabija dużo inicjatyw. No i tak sobie właśnie myślę, że może by zrobić jakieś spotkanie rolników i rolniczek, którym chce się jeszcze coś robić, żeby wymyślić, co można w naszych gospodarstwach robić, aby osiągnąć jakiś dodatkowy dochód bez konieczności chodzenia do kogoś do pracy na etat. Co o tym sądzicie?